Cześć, witam Was w takim nietypowym zbytnio odcinku, bo tak zupełnie na kamerce i ze mną dzisiaj jest Nikola.
Siemaneczko!
No i dzisiaj y, pomówimy sobie na temat tego jakby, jak, na temat tego jakby filmiku u Nikoli, y, na temat jak zrobić tego z Androida, z iPhone'a z Androida. Ja sobie zrobiłem, bo to był akurat nie pomysł i ja sobie zrobiłem takiego niby iPhone'a osiem, ale jednak troszeczkę takiego nowszego. I jeszcze z hasełkiem.
Ja też mam hasło.
I tutaj tak to wszystko wygląda. U mnie jest tylko tak zrobione, że ja y, mam od razu przełączone wszystko na to, że ten po prostu odpala to wszystko, ta aplikacja. Mm, ustawiłem też sobie niektóre takie rzeczy z iPhone'a, na przykład takie jak podgłaśnianie takie tekstury na przykład. Tylko z takich już nowszych wersji. I oczywiście mój kolega zadzwonił. Y,
Ja coś wam pokażę takich rzeczy, których ja nie pokazałam na swoim odcinku. No i to moje.
no tak, na przykład też y, mam tutaj swój teraźniejszy telefon. <laughs> Sorry, że tak trochę rozbity, ale to w sumie nie moja wina. Ile mam procent? Wystarczy, wystarczy. Dobra. To tutaj mamy mój telefon, no nie? Mam, mamy. Idziemy na sklep Play, tylko nie wiem, czy mi się zmieści ta aplikacja. Ale spróbujmy. Jeszcze tylko podłączymy. No i ta aplikacja służy w sumie po to, żeby zrobić sobie iPhone'a z tego i jednocześnie Androida. Ja nazwałam mój telefon iSung teraz. I to jest po prostu takie... I ja tutaj wpisuję iOS czternaście Android, bo przez to też można wyszukać, jak się to wpisze. I
Ale wy możecie wpisać e, iPhone
iPhone dwanaście Launcher albo iPhone dwanaście Settings. Oho, i już od razu widzę, że będzie trzeba coś odinstalować, ale w sumie mam takie niepotrzebne rzeczy też, więc takie nawet może być. Jednak nie mogę tego zrobić na tym telefonie, bo zwiesza się strasznie, więc będziemy odinstalowywali tą aplikację i będę wam pokazywał, jak po kroku to wszystko zainstalować i w ogóle. Więc widzimy się po przerwie.
A od początku ja to...
No więc gdy już, gdy mamy po prostu normalny telefon, tylko teraz muszę odinstalować pewne aplikacje, które mi są niepotrzebne, yy, to gdy ma się już po prostu swój oryginalny telefon i w ogóle mi tapeta jeszcze została z tego, to po prostu wchodzimy w sklep Play, tylko ja jeszcze muszę <laughs> włączyć sobie dane. Wchodzimy sobie w sklep Play, wpisujemy to, co wtedy, czyli iOS iOS czternaście. Ja na przykład tak wpisuję. I oczywiście Volume Style mm, jest aplikacja, w której można zmienić wygląd po prostu podgłaśniania telefonu. Jak chcecie mieć już taki full wypas iPhone'owy jakiś tam, to można też dzwonek sobie pobrać z iPhone'a i w ogóle nawet budzik. Ja sobie już to wcześniej zrobiłem na aplikacji Zedge najlepiej. E, Już się pobiera ta aplikacja. Mm. I widzimy się, jak się już zainstaluje. Dobrze, już się pobrało. Otwieramy sobie aplikację.
Ja tam wszystko.
No ja Wam polecam też zrobić tak, że jak macie jakąś blokadę ekranu, to ją po prostu usunąć i dać brak. Bo tutaj mu- po prostu też będzie wtedy ekran blokady i tutaj na początku się wybiera tapetę. Ja sobie wybieram y, tapetę tą tutaj. I teraz tutaj trzeba zrobić tak, że dostęp do wiadomości może być ten launcher.
To jest sobie.
Tutaj teraz full screen ja daję, żeby było wszystko, bo popatrzcie, tutaj jest takie coś, że tutaj są te, te wszystkie ten, to tutaj na dole jak dam full screen, to wtedy nie będzie widać w ogóle. I można też sobie tryb Android, czyli takiego nowszego Samsunga, yy, Get Standard. No i to się już po prostu instaluje. Tutaj się robi tak, tak, tak. No i tutaj set as default, to po prostu ustawiamy to. Yy, można po prostu też wejść na ustawienia. Klikamy w aplikacje, aplikacje domyślne i e- ja mam tutaj już ustawiony ekran startowy, yy, więc ja tutaj jeszcze zmienię, można tutaj różne takie ustawienia.
I teraz
W ogóle Nikola, powiedz, co sądzisz o tej aplikacji, bo jakby
według mnie naprawdę bardzo fajna aplikacja, bardzo mi się podoba i dzięki tej aplikacji w sumie nawet częściej używam swój telefon.
no i tutaj jakby turn o y, lock screen, lock screen, tutaj jest takie coś, poczekajcie. Tak, lock screen. Lock screen. Reklama, więc widzimy się po reklamie. Dobrze, reklama już się skończyła i tutaj mamy do wyboru. Albo jest na kod PIN, albo jest na wzór. Ja oczywiście sobie kod PIN daję i oczywiście jakiś kod sobie wymyślamy. Taki do łatwego zapamiętania. Yy, wychodzimy sobie i tutaj też można zrobić takie coś, na przykład jak można jakiś font ustawić albo większość tego fontu, na przykład Home X Bar. Tutaj są wszystkie jakby Wszystkie pokazane te mm, jakby opcje tych wszystkich takich pasków, bo to jest ogólnie z iPhone'a dwanaście wszystko. I po prostu launcher się już zainstalował i teraz jak ma się brak, to wtedy to jest twój jakby ekran blokady. I po prostu robimy tutaj, wpisujemy i jest gotowy praktycznie. Jak chce się jeszcze mieć większy efekt, to można zainstalować y, jak, jakąś klawiaturę z iPhone'a. Y, I można też ukrywać tutaj aplikacje, na przykład jak, nie, jak na przykład jakieś aplikacje ci nie pasują tutaj, to można po prostu sobie je ukryć. Ta aplikacja jest naprawdę dobra. Nikola, jak ją oceniasz?
E, pięć gwiazdek, już oceniłam w ogóle, to napisałam.
<laughs> Ja, ja, ja jeszcze nie oceniałem, bo ja w ogóle aplikacji nie oceniam za bardzo. No, ale to też jest spoko, że sklep Play teraz wygląda jak App Store. Y
Wiem, taki, tak w ogóle inaczej wygląda. Nie wiedziałam.
no tak, ja mam jeszcze na drugim telefonie zainstalowanego tego iPhone'a na L G, ale to może później przejdziemy. Ja wam polecam w sumie te, na takich starszych telefonach, bo jak chcecie mieć na przykład takiego iPhone'a z przyciskiem, to wystarczy zrobić takie coś. Ja na przykład jakby się dało zrobić jakąś obudowę taką i tutaj by był taki guziczek, no nie? No to się po prostu, to tak jak iPhone jest. Tylko nie za bardzo to tak działa, ale tutaj można zrobić o tak. Można zrobić też tak jak w normalnych iPhone'ach wszystko tutaj jest. Można zrobić... Kurczę, no. Poczekajcie. Je... Nie tak. Można też zrobić tak. Czyli tutaj jakby ci się powiadomienia pokazują, tutaj też się pokazują powiadomienia. No jakby jakieś sugest-, sugestie. O właśnie. I tu też się włączył. Tutaj o wiele lepiej to wszystko wygląda, według mnie. Tutaj jak się z dala patrzy. No to tutaj to wszystko o wiele lepiej oczywiście <laughs> wygląda. Przynajmniej według mnie. Tutaj się wszystko ten... Tylko ten telefon jest taki słaby, bo jemu się psuje ekran czasami. No i jakby i jeszcze można, jeszcze można tutaj zmieniać y, nazwę aplikacji.
Może jeszcze jak
Ja sobie tutaj, jak się, jak się kliknie tu, to to jest jakby sklep Play, ten App Store. I ja zrobiłem sobie nazwę App Store. <laughs> Tak wiecie, taki, taki, taki lekki scam, no nie? Ale oczywiście można szybko i zgrabnie przełączać sobie na Androida, bo wystarczy wejść w ustawienia.
Dajecie sobie tutaj, w przypadku mojego telefonu tutaj na aplikację się wchodzi. I tutaj są jakby aplikacje domyślne. I tutaj ekran startowy, tutaj jest ustawiony ten iPhone, klika się. I TouzWiz to jest mój, a ten na samej górze to to jest uproszczona ta wersja, czyli taka z większą ścią- czcionką i w ogóle. Ja jej ogólnie nie polecam, ale jak ktoś ma słaby wzrok, to idealna jest ta czcionka, wszystko. No i tak to wszystko wygląda.
No.
Tutaj jest w ogóle Google Chrome y, z teksturą Safari. No, więc tak to wszystko tutaj wygląda. Mam nadzieję, że poradnik by był fajny. No i mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa!
Pa, pa!